Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy grę e, Rio, e, The Video Game. Pewnie na pudełku pisało gra komputerowa. Na podstawie animacji, pierwszej części. Animacji jest jeszcze druga część i tak, czy oglądałem? Pierwszą na pewno, drugą absolutnie nie wiem. <laughs> Może, ale pewnie nie. Ale pierwsza, muszę wam powiedzieć, to jest jedna z nielicznych e, animacji, e, bo to Disneya chyba było. Jak Disneya i dobrze mówię. Czemu ja nie sprawdziłem? Na pewno... Zaraz sprawdzę. <laughs> Przepraszam, to, to było przy studio Blue Sky. Oni też mieli Epokę Lodowcową, którą akurat Epokę Lodowcową bardzo lubię, chociaż ma jeden taki błąd w całej serii, ale to kiedy indziej o tym sobie opowiemy. Ale Rio, jak mówiłem, to jest jedna z nielicznych takich bajek animacji trzy D. No dwa tysiące jedenastego to pisało, e, e, no to, no to już nowszych, bo już później ja nie widziałem tych animacji jakoś, nie wiem, potem to już trafiałem na takie same gówna i powiedziałem, nie, nie chcę oglądać. Się już same aktorskie filmy oglądam i Chojraka. <laughs> To akurat nigdy sobie nie mogę odmówić. E, ale właśnie, Rio to był jedna z tych ostatnich takich e, animacji, które mi się podobały, mimo że tam chociaż raz nie było takich, bo nie wiem dlaczego w animacjach zawsze musi być dramatyzm. E, Mama Jelonka Bambi musi ginąć. E, Odlot tam też na początku śmierć. E, chociaż wiadomo, to jest piękne, tam masę nagród dostał i w ogóle Odlot jest dobrym filmem, ale ja nienawidzę, jak w tych animacjach zawsze jest dramat i to w, prawie w każdej jest, jest dramat, a to jest dla mnie dziwne, bo raczej film dla dzieci to powinien być właśnie taki radosny. E, chociaż nie wiem, ktoś by tam, nie wiem, że trzeba wplatać te właśnie tematy, że uczy dzieciaków, ale <laughs> nie wiem już. Ale to moja pogadanka była, więc Rio było spoko, a i to jeszcze, bo animatorzy przy tej animacji mieli potężne wyzwanie. Nie chodzi mi już o sam wykonanie postaci w ogóle, bo to wiadomo, też jest wysoki poziom, ale ten film jest kolorowy i tam <laughs> ile jest kolorów na ekranie, to się dzieje film Rio de Janeiro, e, Świebodzineiro. Jak ten film ile ma kolorów, przecież oni tam się, animatorzy tam kurde się mega obsrali, jak to tam robili. E, współczuję. No ale mamy w końcu grę. Kurde, zaraz będą trzy minuty, a tu grze trzeba powiedzieć grze. Jak ostatnio przy Driverze San Francisco e, zapowiadałem wam i dostarczyłem ją, to jest gra, która jest zestawem minigier, ale ma kampanię w sobie. <laughs> I kontynuujemy gry e, e, po Happy Feet, e, gry na podstawie animacji.
Dla dzieci. Chwila, jakiś, na pewno na kanale jakieś wcześniej musiały być jeszcze, ale nie pamiętam, ale trzeba więcej dawać. Znaczy ogólnie ja daję takie niszowe gry, bo chcę się odróżniać w recenzjach, bo zawsze inni Call of Duty, Assassin's Creed, jakieś Battlefieldy inne, a ja tutaj Rio zapuszczam i koniec. <laughs> Chcę się właśnie tak odróżnić jakoś. A po drugie, ja wam powiem, że te Rio jest fajne, ale to jest podróba Crasha Basha. Tak naprawdę wam powiem, ale jest naprawdę spoko. I ten tryb fabularny, wam powiem, mnie zaskoczył, bo go się da przejść jakieś w półtorej godziny, ale jak grasz na wyższych poziomach trudności, bo jak grasz na najniższym, to w godzinkę nawet chyba mniej możesz go załatwić, serio. Eee, więc lepiej grać na wyższym poziomie trudności. Ja grałem... Eee, <laughs> nie wiem po co tak zrobiłem. Eee, grałem na eee, sam. Eee, specjalnie, bo chciałem zobaczyć, jak w grę, e, która się powinno grać ze znajomymi, gra się samemu i no fajnie się gra, ale właśnie na wyższym poziomach stopniach trudności, bo sztuczna inteligencja yy, jest lepsza wtedy, bo na niższym jak zagrałem, to wszystko było bardzo banalne i łatwe. Ja wiem, że się teraz czekam gry dla dzieci i jestem czubem przez to, yy, ale no jednak yy, <laughs> tak bywa yy, i to jednak yy, należy tak grać, ale nie omówię wam wszystkich minigier, bo w tej grze minigier jest ło, yy, mega wow. Mamy trzy, nie, pięć, pięć, te, tak jakby tryb, mamy tryb y, kampanii, zaraz do niego przejdziemy. I tak, mamy tryb, e, on się jakoś nazywa Versus chyba, czy coś takiego. Wchodzimy e, i możemy wybrać sobie jakąkolwiek minigrę, jaką chcemy, możemy w kolejności, jakiej one będą lecieć. Bardzo mi się to spodobało. E, właśnie jak ktoś ma swoje te ulubione minigry, e, i tam może sobie poustawić. Bardzo, bardzo fajne i tak, tak naprawdę możemy sami sobie stworzyć teraz kampanię, tak e, na to wygląda. E, I to też tak można sobie pomyśleć, troszkę takie Little Big Planet. <laughs> Nie żartuję, ale mamy inne tryby trzy, które ja wam tutaj ich nie omówię, bo one są tak naprawdę takie same, tylko tak, o, na przykład jeden, masz koło fortuny i tam jak wylosuje ci, no to będziesz tam grał sobie minigrę, no i zawsze to jest tak, że jakieś minigry tam są e, tam wylosowywane, jakieś inne gówna, no nie chce mi się tego e, omawiać tych trybów, bo no, no nie są jakieś za ciekawe, no ale e, w grze, w trybie kampanii mamy powycinane e, animacje z filmu. I to jest ogólnie mm, trochę słabo. E, słabo, e, znaczy fajne, ale patrząc jak ta gra, jak animacja z filmu wygląda i porównując na przykład postaci, jak one wyglądają w grze, to trochę tak dziwnie to mi wyglądało. Ale wam powiem, że ta gra wygląda całkiem nawet nieźle. E, wam powiem, nawet nie wiem, kto ją robił. E, czy Ubisoft nie wydawał? Nie, nie pamiętam, ale wygląda całkiem spoko. Muzycznie Mamy znowu to samo co przy Happy Feet. Muzyka jest po prostu nie dla mnie i ja nie mogę jej tak do końca ocenić. Chociaż przyznam, tu już bym wolał ją niż, e, e, niż z Happy Feet. Tutaj jeszcze są jakieś takie rytmy, które mi nawet, nawet na siłę podchodziły, a tamto, tamto nic. <laughs> Tamto tylko rytmy disco, a tu jeszcze coś tutaj, bym jeszcze mógł tutaj coś wykrzesać, ale nie umiem wszystkich minigierek, bo ich jest bardzo, bardzo dużo, ale jest jedna z Crasha Basha, która jest ee, no jeden do jednego, to tutaj się nazywa hokej. E, tutaj zawsze mamy czterech nas jest. E, w każdej części z ekranów jest, jesteśmy my i tam inni nasi oponenci. Każdy ma taką swoją taką tarcz co, czy coś tam. No i musimy odbijać krążek hokejowy, tam jak ktoś tam już e, zginie, powiedzmy zginie, no to jego tam część robi się taka ściana z lodu. No ale to tak, taka minigra była dokładnie w Crashu Bashu, tylko tam była taka bardziej science fiction, czy tam, <laughs> że tak powiem, nie no, taka inna po prostu. A tutaj też są oryginalne, ale wam powiem tak. E, ja przeszedłem tylko raz kampanię, e, ale właśnie nagrałem to w tym samym dniu, co Driver San Francisco recenzję, bo gry mi się udało tak szybko tutaj e, skończyć, e, ale e, w grze, mm, w kampanię nie ma wszystkich minigier. Nie, nie będzie tych wszystkich, które będziesz miał w tej liście, co później w innym trybie zobaczysz. Tu nie będzie, tak? Będziesz miał dużo ich, ale nie wszystkie. Ale mi się wydaje, że jak będziesz jeszcze raz przechodził kampanię, to będą inne. Tak podejrzewam, a jak będą takie same, to trochę jednak słabo wam powiem. Ale wam powiem, są oryginalne minigry. Jak tak przechodzisz kampanię, co jakiś czas są te oryginalne. Ja nie powiem, ich jest dużo, ale też się zdarzają e, powtórki, powtórki, e, wariacje na dany temat, na temat celowniczka, serio, jest tutaj jakiś tam, e, tam takich rzucania w, tam wroga, jakiś tam uciekanin, różne takie są. Opowiem jakieś ciekawe. Jest tak, e, jest taki dach, ale taki, e, taki na ukos i musimy szybko wchodzić na górę, <laughs> żeby omijać kule, które na nas lecą, się odbijają, albo e, nie możemy sterować e, postacią, tylko możemy klikać i ona będzie sama szła. Musimy jak najszybciej i coś do czasu sobie tam skoczyć. I w grze jest podwójny skok. A i gra jeszcze wyszła na... Ja grałem na Xboxie, gra jeszcze wyszła na PlayStation trzy, na Nintendo Wii yy, i na D S, z tego co kojarzę. Tak, może kiedyś tą wersję sobie zobaczymy i kolejna recenzja Rio. Czy było Rio dwa gra? Nie wiem, może kiedyś zobaczymy. <laughs> Wszystko kiedyś może. E, zobaczymy. Jest już dziewięć minut, e, chcę jeszcze parę minigier poomawiać tu. No dobra. E, jest też e, takie, że trzeba się na błoto rzucać. <laughs> Serio, i kto jest bardziej brudny, ten przegrywa. Znaczy ogólnie minigry mogą brzmieć głupio, ale szczerze to się bardzo w każdą. No dobra, są tam może z dwie, trzy, które mi nie przypasowały, ale w tej grze prawie każda mi się gra, e, minigra podobała, e, wam powiem. A tutaj jest naprawdę duża ilość. Mamy celowniczek, co ciekawe. Mamy e, tak, mamy jeden, gdzie się leci z góry i jeden, który jest F P P. Ten F P P to jest to samo, co jest, było te szalone kurczaki, wiecie. E, czyli, e, ale to już tutaj wam powiem, że tutaj ktoś może dostać oczopląsu. Bo tak, no celujesz sobie, masz celownik, strzelasz, ale oprócz tego masz jeszcze trzy inne celowniki tych swoich oponentów, to może ci się już mieszać to wszystko. Wam powiem, no ale strzelasz te takie małpki jakby yy, yy, i tam zgarniasz sobie punkty yy, ogólnie. Też jest taki, gdzie on, yy, my idziemy wprost po ulicy, a na wprost naszy idą te małpki, musimy je rzucać arbuzami. Też jest lot ptaka, jak lecimy przez plażę, to musimy strzelać yy, yy, w, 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 w te małpki. Też jest, że z boku lecimy i musimy omijać przeszkodę. Yy, też, też jest takie coś, że ten taki bulldog, <laughs> co tak, pamiętam w filmie on miał e, taki jakby, że tak powiem, kapelusz z owoców zrobiony. E, I tutaj musimy go w ciemności tak latarką wypatrzeć i szczerze ja to, to za pierwszym razem wszystko tutaj, czy większość e, na easy tutaj ja porobiłem, za, na hard, przyznam się, czasami mi się zdarzało e, wtopić, e, ale e, tam... Ale się zawiesiłem. <laughs> Bo ogólnie w kampanii są podzielone na poziomy. E, Minigry są podzielone na poziomy, ale w jednym poziomie możecie znaleźć pięć sześć minigier. I to tak może... No właśnie szkoda, że nie wstawili ich więcej. Bo tak jak tak patrzę, no to mówię, no szybko przejdę do <laughs> kampanii i się nie myliłem. Ale jakie są jeszcze takie jakieś minigry? Też jest, gdzie piniata jest rzucana, musimy ją rozwalać, bo z niej wypadają owoce i musimy je szybko zbierać. Też jest, gdzie dwa, <laughs> dwie minigry od wody, co uciekamy. Jedna to jest, gdzie musimy, tam gdzie wcześniej była woda na ciemniejszej stronie piasku, musimy na nią szybko wejść, wtedy zgarniamy punkty, ale znowu woda szybko do nas e, leje się, więc musimy szybko uciekać. E, I coś jeszcze jest. A, i jeszcze trzeba, e, zanim woda znowu do nas przypłynie, no to musimy jeszcze sobie pozbierać tam jakieś owoce. Też są e, dopalacze, albo szybki bieg, albo taki jakaś kurde papryczka, e, <laughs> gdzie płonie dupa i jak kogoś pod, podbiegniemy, no to będzie, będzie No to na jakiś czas nas tak jakby oszołomi, nie będziemy w ogóle się mogli ruszać. Też są oczywiście taneczne, a bo jeszcze film Rio. To jest połączenie przygodowego, komedii, musicalu. Ja ogólnie nie widzę musicalu w bajkach, ale jeszcze w Rio jakoś tam zacisłem zęby, pamiętam, jeszcze jakoś to przeżyłem. Mówię, tylko animaniakom chyba się udało jakoś to tak, czy mnie tam nie drażni. E, nie wiem, to, to jest jakieś coś dziwnego. E, <laughs> e, ale tu też są, albo gdzie taki jakby bulldog jest jakby D J-em i na, na takich bębnach gra i musimy to powtarzać, albo gdzie dwoma gałkami w sekwencjach z Guitar Hero musimy w takim pasku e, sobie tam stukać. I jeszcze coś e, jest, e, gdzie musimy jeszcze tańczyć. A, gdzie taka, a to jest tandetnie wykonane, gdzie wychodzi zdjęcie e, tego, e, tego bulldoga w, w jakiejś tam pozie. No i w pewnym momencie jak dochodzi do ciemnego punktu, musimy tam gałką sobie tam, e, tam wykonać to. Wam e, powiem. Też jest jakaś minigra, gdzie musimy szybko po, pozbierać owoce, ale też się w pewnym momencie szybko schować e, tam do tam jakiegoś kubła, e, <laughs> bo no bo stracimy punkty wszystkie e, takie e, tam. E, I co? I mówię, ja tutaj omówiłem trochę tych minigier, a ich jeszcze trochę, trochę zostało, więc, e, więc tutaj nie jest byle co. Jeszcze pamiętam, był Ice Age cztery, który też go przemienili na grę, na taką minigrę, którą ja przeszedłem ją na D S-ie, co ciekawe, i może jeszcze ją przejdę na Xboxie albo na D S-ie, zobaczymy i może ją omówię. Jeszcze mam grę o pszczołach na <laughs> Xboxie, jeżeli chcecie gry na podstawie animacji, którą kiedyś już grałem, ale na komputerze. Wam powiem, więc zobaczę, jak na Xboxie sobie ta gra poradziła. Nie no, coś tam jeszcze tam yy, wydropiłem, <laughs> że tak powiem, ale co? Rio Gracz, ja powiedziałem o wszystkim, o, o wszystkim, co chciałem, ale nie o wszystkich minigrach. Chyba tak, no gra naprawdę, jak ta minigra jest naprawdę fajna. Mi się tam podobała. A powiem się zaskoczyłem, jak ona była spoko. <laughs> I co, no, jakieś jeszcze takie ciekawe minigry, które się wybiły? Eee, chyba, a, też była jakaś była, gdzie musimy szybko pozbierać owoce, ale w pewnym momencie musimy tak e, zastygnąć, ale kto tam nie zastygnie, to już traci te owoce. A różne, różne tam, jak sobie zagracie, to tam e, dużo tego ogólnie pierdół e, jest. I ogólnie te celowniczkowe sekwencje tak typowo pod Wii się nadają. Albo też są fajne, to jeszcze wam na koniec opowiem, że tak, my jesteśmy na dole, po bokach są ciężarówki, na górze są y, nasi oponenci i oni rzucają tam jakieś arbuzy na nas, a my musimy ich omijać, to jest akurat proste. E, I jeszcze te ciężarówki się do nas przybliżają. E, nie zgniecie nas w pewnym momencie, one się zatrzymają, e, ale też mamy, że jak zginiemy, no to na górze jesteśmy i tego tam e, z góry e, teraz tam trzaskamy tego oponenta, ale też jest e, to samo tak jakby, tylko że zamiast ciężarówek z boku mamy, że tam w tle ze ściany takie są jakieś takie pałki wyskakują, no i od nich się ten arbuz odbija, więc taka losowość bardziej jest w tym, jak tam sobie celujemy. <coughs> Też jest taka sekwencja taka, gdzie jest kamera z góry, a my musimy uciekać od tych małp o, o, oszalałych, żebyśmy nie zginęli, tak jakby. Ale oczywiście mamy pomoce różne tam. O i różne, różne tutaj są minigry. Naprawdę fajne, fajne mi się to wszystko tam podobało. Też jest piłka nożna, gdzie musimy kolorami odpowiednimi strzelać się. Mamy tego dodgeball, jak to się teraz nazywało? Ja nienawidzę, jak ja zapominam polskich słów, a, a pamiętam angielskie, jak ja tego nienawidzę. Zbijak, o, grę w zbijaka też możemy tutaj grać. Oj, jakieś, że omijamy, jakieś tam piłeczki dwa D, oj, tutaj dużo, dużo, dużo jest minigier. To jeszcze zobaczyć wersję na D S A, chociaż spodziewam się, że tam może być albo samo śpiewanie. <laughs> Niestety. Więc co, to było na tyle, dziękuję za uwagę, do następnego odcinka i cześć.